Cześć, z tej strony Kacper. Nokia Lumia pięćset trzydzieści już od kilku dni gości w moim domu. Przyszedł więc czas na przedstawienie moich pierwszych wrażeń z użytkowania. Pierwsze co, to jestem bardzo mile zaskoczony płynnością tego smartfona. Prawdę mówiąc, myślałem, że telefon o tak słabej specyfikacji, no i prawdę mówiąc też niskiej cenie, będzie działał o wiele gorzej niż działa w rzeczywistości. Drugim wielkim zaskoczeniem jest bateria, która działa półtora do nawet dwóch dni po jednym ładowaniu baterii, więc no to jest moim zdaniem bardzo dobry wynik w dzisiejszych czasach, biorąc pod uwagę to, że no ja raczej nie oszczędzam testowanych przeze mnie urządzeń. Oprócz tego, że system działa bardzo płynnie, to sporą płynnością charakteryzują też się proste gry, takie jak na przykład Subway Surfers. Zacząłem od plusów, teraz przejdę do minusów, których niestety znalazłem kilka. Pierwszym wielkim minusem jak dla mnie jest brak autofokusa w aplikacji aparatu. No, prawdę mówiąc, no w dzisiejszych czasach w telefonie, no jednak spodziewałem się, że telefon będzie posiadał autofokusa, no niestety rozczarowałem się. Drugim minusem jest niedopasowana obudowa. Prawdę mówiąc, w górnej części obudowy możemy usłyszeć dość denerwujące skrzypienie. Prawdę mówiąc, telefon wygląda bardzo dobrze w tej obudowie, no ale skrzypienie nie wygląda tutaj najlepiej. Może możecie teraz usłyszeć je? Kolejnym minusem, który może nie jest związany całkowicie z telefonem, jest mniejsza dostępność aplikacji. Prawdę mówiąc, w Androidzie jest o wiele, wiele więcej programów, chociażby patrząc na aplikację YouTube'a. Znalazłem jakąś w sklepie z aplikacjami, ale no niestety to nie jest aplikacja, tylko jakby odnośnik do strony internetowej. Jak już jesteśmy przy stronach internetowych, to muszę przyznać, że strony ładują się przyzwoicie szybko, aczkolwiek płynność i czytelność podczas przesuwania treści no, nie jest zbyt zadowalająca. Kolejnym minusem, już tak bardziej od siebie, to to, że no, prawdę mówiąc, ekran w Lumii pięćset trzydzieści jest dla mnie po prostu za mały. Prawdę mówiąc, pisząc na klawiaturce, no bardzo często zdarzało mi się nie trafić w tą literę, co bym chciał trafić. No, Trochę mi to przeszkadza. W tych krótkich pierwszych wrażeniach to już wszystko. Jeśli macie jakiekolwiek pytania dotyczące tego smartfona, piszcie je śmiało w komentarzach. Oczywiście po pisemną wersję pierwszych wrażeń odsyłam Was na bloga kapsologicznie kropka pl. Ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!